Witamy na dzisiejszym meczu pomiędzy Celtą Vigo a Barceloną. Jesteśmy na Abanca Balaidos w Vigo w niedzielę 9 listopada 2025 roku na 12. kolejce La Ligi. Stawka jest konkretna, 3 punkty przybliżają Celtę do spokojnego środka tabeli, a Barcelonę utrzymują w wyścigu o tytuł. Hałas rośnie, margines błędu maleje. Celta gra zdyscyplinowanie i grozi w przejściach. Iago Aspas znajduje półprzestrzenie i podaje ostatnią piłkę. Jorgen Strand Larsen atakuje pole karne z timingiem i siłą. Barcelona przyjeżdża dominująca w posiadaniu, z nagłymi przyspieszeniami. Robert Lewandowski czai się w szesnastce, Lamine Yamal wygrywa pojedynki 1 na 1, Ilkay Gündoğan łączy linię w środku. Balaidos często dostarcza końcówek na styku. To zderzenie stylów, kompaktowy blok i pionowe wyjścia Celti kontra cierpliwe rozegranie, przeciążenia na skrzydłach i kontrapres Barcelony. Zostańcie z nami, jeden odbiór, jedno wycofanie i mecz przechyla się w sekundę. Piłka się toczy dla Celta Vigo vs Barcelona. Na Abanca Balaidos w Vigo mamy szalone tempo od pierwszych minut. W 10 Robert Lewandowski pewnie egzekwuje rzut karny i daje Barcelonie prowadzenie. W 11 natychmiastowa odpowiedź gospodarzy. Sergio Carrera wbiega półprawą stroną i płasko wyrównuje na 1-1. Goście odzyskują kontrolę i w 37 Lewandowski świetnie urywa się kryciu, zamyka akcję i podwyższa na 1-2. Celta nie pęka. W 43 z pola karnego Borja Iglesias dopada do podania i z bliska doprowadza do 2-2. Doliczony czas pierwszej połowy przynosi kolejny zwrot. W 45-4 Lamine Yamal wbiega między linie i z chłodem odkłada piłkę do rogu bramki. Barca znów z przodu, przerwa przy 2-3 po kapitalnej, otwartej połowie. Po zmianie stron napięcie nie spada. Celta podnosi pressing i wrzuca piłki w pole karne, Barcelona czyha na kontry. Decydujący cios nadchodzi w 73. Lewandowski przyjmuje w szesnastce i mocnym strzałem kompletuje hat-tricka 2-4. Gospodarze napierają drugimi piłkami, ale Blaugrana uspokaja grę dłuższym posiadaniem i zamyka linię podań. W 83 zegar tyka, a wynik bez zmian. Stan na teraz: Celta Vigo 2-4 Barcelona na Abanca Balaidos.